Witam, zapraszam serdecznie na targi lotnicze w Kielcach, imprezę, która od wielu lat cieszy się powodzeniem. W tym roku będę miał przyjemność rozmawiać z Państwem o sporcie samolotowym, szczególnie nawigacyjnym. W tym roku z powodu tej trudnej sytuacji mieliśmy pewne opóźnienie w rozpoczęciu sezonu sportowego. Niemniej odbyła się już pierwsza impreza, ogólnopolskie zawody samolotowe imieniem Wacława Wieczorka. Impreza zakończyła się sukcesem, została rozegrana w Toruniu i to był początek tego sezonu lotniczego. Mamy w planie jeszcze wiele imprez. Co prawda nie odbyła się taka bardzo ważna impreza, lot południowo-zachodniej Polski. Impreza, która jest najstarszą imprezą samolotową na świecie, nie tylko w Polsce, rozgrywana aż od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Pragnę przypomnieć, że pierwsze zawody wygrał słynny Franciszek Żwirko. Na ten rok mamy oczywiście wiele planów, natomiast bardzo żałujemy, że już zostały skancelowane, nie odbędą się Mistrzostwa Świata rajdowo-nawigacyjne, które były planowane w Stellenbosch w Republice Południowej Afryki. Miejscu znanym nam skądinąd, gdyż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku całe podium należało do polskich pilotów. Startowaliśmy wtedy na słynnych polskich Wilgach, które po zawodach zostały sprzedane na miejscu. W sporcie samolotowym latamy aż w trzech dyscyplinach, mianowicie w lataniu precyzyjnym, w lataniu rajdowo-nawigacyjnym i w wyścigach tak zwanych A N R. W tych wszystkich zawodach polscy piloci od lat osiągają ogromne sukcesy. Zdobyli wiele medali, było wiele takich startów, gdzie całe podium należało do polskich pilotów. Tutaj muszę tak nieskromnie troszeczkę powiedzieć o naszej rodzinie, w której no, mamy aż dziewięciu licencjonowanych pilotów, z tego sześciu pilotów, którzy uczestnicząc w Mistrzostwach Świata i w Mistrzostwach Europy, zdobyli dotąd sto czterdzieści, ponad sto czterdzieści medali dla Polski. Zapraszamy serdecznie na targi lotnicze w Kielcach, na których będziemy mieli okazję bliżej pokazać nasz sport, który jest niezwykle ważny dla Takiego bogatego rozwoju osobowości pilota. To no, jest bardzo ważne dla każdego pilota, który marzy o karierze pilota zawodowego, liniowego. W ten sposób może wejść głębiej w tajniki tego zawodu.